Nazywam się Agata Bartnik i jestem agentem ubezpieczeniowym w Bornym Sulinowie. Dziś miałam bardzo fajną rozmowę z prawnikiem w Holandii. Rozmawialiśmy na temat ubezpieczenia zdrowotnego w Holandii, tak zwanego Holland Zorg. To jest ubezpieczenie zdrowotne dla osób, które mają podpisane umowy przez agencję pracy i takie, że one mają ubezpieczenie zdrowotne, ale idą do lekarza i tak muszą zapłacić. Dlaczego? I dzisiaj mi prawnik wytłumaczył, dlaczego. Dlatego, że agencje pracy wykupują ubezpieczenie w danej towarzystwie grupowe i żeby płacić niską składkę, wykupują udział własny. Udział własny jest od 800, 1000, rzadko kiedy jest 400 euro. Co to oznacza? To oznacza, że jeżeli Twoje leczenie nie przekracza 800 euro, to Ty musisz płacić ze swojej kieszeni. A jeżeli przekracza te 800 euro, to niestety, to znaczy to fajnie, to wtedy towarzystwo opłaca, ale do 800 euro nie opłaca. I pytałam się, jak to rozwiązują. Niestety jest taka sytuacja, że jeżeli jesteś chory lub coś Ci się zdarzy, masz nieszczęśliwy wypadek, wysyłają Cię od razu do Polski i mówią, jak wyzdrowiejesz, to proszę się zgłosić. Dla mnie jest to tragedia. Mało tego, w momencie, kiedy kończy Ci się kontrakt, to nie masz już ubezpieczenia. Nie ma żadnej prolongaty, że na przykład jeszcze tydzień czy dwa. Nie. Kończy ci się kontrakt, nie masz już ubezpieczenia. Lub to ubezpieczenie nie działa za granicą. Dlaczego? Bo jest to ubezpieczenie grupowe i dlatego nie działa, tak? I jak się zabezpieczyć, żeby jednak jak się idzie do lekarza, to nie mieć problemów i nie musieć płacić. Możesz wykupić ubezpieczenie kosztów leczenia za granicą w Polsce, pod warunkiem, że masz meldunek polski i jesteś krócej niż rok czasu, to takie ubezpieczenie możesz wykupić. To jest bardzo ważne. A jeszcze jedno, Warta ma taki aneks, że jeżeli Twoja rodzina jest w Polsce, a Ty wyjeżdżasz tam i nie przekraczasz roku, możesz wykupić sobie ubezpieczenie. I ubezpieczenie daje Ci wtedy co? Daje Ci to, że Masz dostęp do lekarza pierwszego kontaktu, czyli zwykłe przeziębienie i nie musisz za to płacić. Masz dostęp do specjalisty, gdyby się coś działo. Masz dostęp w razie nieszczęśliwego wypadku w pracy, bardzo ważne, czy w życiu prywatnym, czy nagłe jakieś zdarzenie i musisz się znaleźć w szpitalu. To to ubezpieczenie zadziała. Mało tego, jeżeli dostaniesz receptę, to dostaniesz zwrot za lekarstwa w tym ubezpieczeniu. W tym ubezpieczeniu masz też transport zwłok. Gdyby się coś stało, to towarzystwo zapewnia transport zwłok. Słyszałam, rozmawiając ze swoimi klientami, jak to wygląda, jak często jest to wielkim problemem. Ludzie nie chodzą do lekarzy, bo nie mają pieniędzy, bo to jest drogie i często wychodzi tak, że 2/3 lub 2/3 swojej pensji wydają na leczenia, dlatego nie chodzą do lekarzy i potem wychodzi tragedia. W tamtym tygodniu była sytuacja, że klientka w przetwórni kurcząt straciła 3 palce i niestety musiała za wizytę zapłacić, bo nie przekroczyło to 800 euro. I ona musiała to zapłacić. I mało tego, musiała już wrócić do Polski, bo nie miała zwolnienia. Tragedia. Jak to zrobić? Możesz się ze mną skontaktować, możesz wejść na moją stronę, wypełnić formularz, możesz wziąć i samemu sobie obliczyć właśnie na mojej stronie. Z tego się bardzo cieszę, że już takie coś mam, taki dostęp. A jak nie, napisz do mnie na Messengerze. Ja na pewno Ci odpowiem, na pewno Ci pomogę. Dziś życzę Ci miłego dnia i życzę Ci wszystkiego dobrego.